Najbardziej zalesiony, rozpościerający się wzdłuż Wisły obszar na mapie powiatu płockiego to gmina Nowy Duninów. Największą wartością w kontekście rozwoju gminy jest jej położenie geograficzne nad Zalewem Włocławskim z jeziorami ukrytymi wśród lasów Gostynińsko-Włocławskiego Parku Krajobrazowego oraz szlakiem wodnym Skrwy Lewej. Zasoby te stanowią o potencjale turystycznym i oddają w pełni określenie gminy jako błękitno-zielonej perły Mazowsza. Dynamiczny rozwój infrastruktury technicznej i społecznej w połączeniu z unikatowymi w skali makroregionu walorami krajobrazowymi i przyrodniczymi czyni z gminy Nowy Duninów wyśmienite miejsce do zamieszkania, organizacji atrakcyjnych pobytów weekendowych i dłuższego wypoczynku. To również świetne miejsce do założenia własnego biznesu w formie hotelu, motelu oraz w każdej innej postaci pokrewnej turystyce. Niebagatelne znaczenie dla rozwoju gminy, jej przyszłości ma również przeszłość regionu. Szczególnie dwa ważne ośrodki, także w kontekście historii rozwoju przemysłu polskiego, to Nowy Duninów z okolicznymi miejscowościami tworzący niegdyś majątek Ike Duninowskich z cukrownią Leonów, gdzie do dziś historia brzmi echem w zespole pałacowo-parkowym, i Soczewka z XIX-wieczną papiernią Epsteinów oraz jej otoczenie. Żeby złowić taką rybę, wystarczy zatrzymać się w okolicach zatoki przy ujściu Skrwy Lewej, nad jeziorem Soczewka lub w porcie w Nowym Duninowie. Miłośnicy ptaków na każdym prawie kroku znajdą coś interesującego, zwłaszcza na wyspie w okolicach Soczewki. Odwiedzając gminę Nowy Duninów, warto zatrzymać się na dłużej w którymś z ośrodków wypoczynkowych, moteli lub stanic, albo kupić działkę i wybudować swój własny dom. Dobrym terminem na przyjazd do Nowego Duninowa jest lipiec. To pełnia sezonu żeglarskiego na Zalewie Włocławskim i termin regat żeglarskich o trzy puchary marszałka województwa, starosty płockiego i wójta gminy. Cieszą się one ogromną popularnością nie tylko wśród wodniaków. Każda pora roku ma tu swoich amatorów: wędkarze, amatorzy runa leśnego, cykliści, piechurzy, miłośnicy konnej jazdy, narciarze i amatorzy sanny. Dla każdego można zorganizować w gminie Nowy Duninów to, czego oczekuje. Tu każdy spędzi czas według własnych upodobań.
Szanowni Państwo, zapraszam Państwa do przepięknej gminy, błękitno-zielonej gminy Nowy Duninów, perły Mazowsza, naszego przepięknego północnego Mazowsza. Tutaj można wypoczywać, tutaj można spędzić pięknie czas rodzinnie, tutaj można pobudować sobie domek i zamieszkać na stałe. Zapraszam gorąco do gminy Nowy Duninów.
Spotkajmy się więc nad jeziorem Soczewka lub w Alei Lipowej Przydworskiego Parku Epsteinów. Możemy także pogawędzić na ławeczce nad stawem w zespole pałacowo-parkowym w Nowym Duninowie. A może zostaniemy sąsiadami? Zapraszamy do gminy Nowy Duninów każdego, kto ceni piękno i historię, kto chce odkrywać nowe oblicza ziemi mazowieckiej i kujawskiej.